Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim retro kanale, no i w kolejnym odcinku w kąciku Amigi. Dziś miał być odcinek w stylu Amiga sześćset rok dwa tysiące sześć, czyli chciałem Wam pokazać konfigurację mojego komputera wtedy, gdy go sobie kupiłem w roku dwa tysiące szóstym, czyli wtedy, gdy miałem taki pierwszy pomysł na jakiś tam powrót do retro. No i ta moja Amiga sześćset miała wtedy jeden megabajt chip, ale pod obudową był dysk twardy. Słuchajcie, dysk twardy I B M, a pojemność jeden gigabajt i na nim system Workbench dwa jeden. I to faktycznie działało. Stacja dysków działała raczej kiepsko, coś tam od czasu do czasu się na niej działo, ale czytała słabo, natomiast ten dysk działał. No ale oczywiście miałem jeden megabajt chipu, no co było zdecydowanie za mało, żebym tam mógł coś kombinować. Nie wiem, czy w ogóle wtedy, no W H D Load już istniało, ale na tym dysku tego gier W H D Load nie było. No a nawet jakby były, to prawdopodobnie bym ich nie mógł uruchomić. No właśnie przez ten jeden ba-, jeden megabajt ramu tylko i wyłącznie. No i słuchajcie, i ten dysk przez jakiś czas mi działał. Ja tam miałem chyba grę Alo Alo. Nie wiem, w jaki sposób ją miałem, ale ją miałem i w nią grałem i zaraz ją sobie odpalimy. I ten dysk przez jakiś czas działał, ale potem mi padł, ponieważ stacja dysków była zepsuta, no to nie za bardzo mogłem go zbudować, tak? Bo on padł na tej zasadzie, że był słyszalny, że tam pracuje coś, ale nie dało się z niego bootować, nie było bardzo widać, ale i potem nawet jak załadowałem workbencha z dyskietki, to nie było widać na nim plików. Co się okazało? Oczywiście ja to wtedy nie udało mi się tego naprawić, dopiero ruszyłem moją Amigę po kilku latach, gdy najpierw kupiłem Goteka, potem dokupiłem pamięć, a potem w ogóle właśnie odpaliłem karty C F i W H D Load. Ale teraz jak tak się zacząłem bawić i tak wpadłem na taki pomysł tych właśnie odcinków w stylu Amiga dwa tysiące sześć, no to pomyślałem, że sformatuję ten dysk, zainstaluję system od nowa, no bo teraz mam Goteka, mogę to łatwo zrobić. I słuchajcie, pokażę Wam z dyskiem. Ale się okazało, że jak tylko odpaliłem H D Tools i stworzyłem dwie partycje, no to się okazało, że nagle widzę to, co jest na tym dysku. To w ogóle było wręcz sensacyjne. Ja nie wiem, czy udało mi się odzyskać wszystkie partycje z tego dysku, bo nie wiem, czy były tylko dwie. Ja w H D Tools stworzyłem dwie, w związku z czym pojawiły mi się dwie. Na jednym był system, na drugim były jakieś tam programy. No i ja przez cały ostatni tydzień na tym dysku sobie, słuchajcie, działałem. Grałem w Kaj Kaj Kokosza, co na jednym z moich shortów widać na kanale. Niestety to jest jedyny zapis, gdzie ten dysk działa, bo w chwili obecnej już znowu nie działa. Wczoraj po kolejnym tam próbie uruchomienia tego komputera, bo ja go włączałem, wyłączałem, kombinowałem na różne sposoby, doinstalowałem W H D Load, próbowałem, jakie gry w W H D Load pójdą mi no, na dwóch megabajtach chipu, bo na jednym to praktycznie niemożliwe jest, żeby cokolwiek uruchomić, bo tam pół jest zżerane przez system. Nawet jeśli system uruchomi się z dyskietki, to i tak zostaje nam siedemset kilobajtów, więc praktycznie nie jesteśmy w stanie żadnej gry W H D Load odpalić na jednym megabajcie. No a więc ja sprawdzałem, czy może pójdzie coś na dwóch. No i o nieco na dwóch się da uruchomić, no ale ten dysk padł ostatecznie chyba, bo teraz już się w ogóle nie odzywa, tak jakby no, był martwy. Jednak chyba lata zrobiły swoje i program i ten dysk nam mi nie działa. Ja dzisiaj na podstawie instrukcji Mixola zainstalowałem system Workbench dwa jeden na karcie C F. Miałem właśnie taką ostatnio kupioną nową kartę C F i sobie zainstalowałem. Mam w tej chwili pod maską, słuchajcie, dwa megabajty pamięci chip. No w tej chwili zostało trochę ponad półtora, no bo się uruchomił system. I pokażę Wam grę Alo Alo, tak? Powiem Wam, że wtedy to posiadanie tego dysku tak w gruncie rzeczy było dla mnie troszkę frustrujące, no ponieważ no dopóki miałem Amigę z samymi dyskietkami, no to przynajmniej sprawa była jasna, tak? Odpalam z dyskietek, oczywiście o ile stacja działa, co właśnie w tym roku dwa tysiące szóstym, gdy najpierw kupiłem pięćset, potem sześćset, nie było takie oczywiste. Natomiast wydawało mi się, że jak kupię komputer z dyskiem twardym, no to będę szalał. A tu się okazuje, że niekoniecznie, bo dysk twardy to jedno, no ale przede wszystkim trzeba więcej ramu, a po drugie, no najlepiej by trzeba było mieć szybszy procesor, tak? Więc potrzebna by była karta turbo. No i koniec końców do takich wniosków właśnie doszedłem i taką Amigę sobie zbudowałem, żeby mógł bez problemu działać zarówno w systemie, jak i odpalać gry W H D Load. Czekajcie, bo się nam załadowało. Dobra, jak widzicie, gra Alo Alo, chyba jedna z nielicznych, które wtedy miałem. Ehm, choć mówię, że nie, nie mam zielonego pojęcia, jak ją zainstalowałem. Popatrzcie, są postacie z gry, oczywiście od razu są to postacie, które nawiązują do postaci z serialu. No, rewelacja wam powiem, serial był rewelacyjny. Paul Smalhausen, Gruber, von Strom, General von Klinkerhoffen. <laughs> Dobra, słuchajcie, spróbujmy odpalić. Tutaj zobaczymy też pewne problemy z tym odpalaniem, no bo tej pamięci jest jednak mało. Co prawda gra się załaduje, ale jest jej mało, w związku z czym podczas ładowania mruga. No i tak z początku miałem właśnie, czyli jak próbowałem gry W H D Load odpalać na dwóch megabajtach chipu, no to coś tam się da odpalić. Natomiast no jest właśnie taki troszkę problem. Dzieje się to po pierwsze wolno, po drugie bardzo często podczas uruchamiania mruga. No i po trzecie jest jeszcze taki problem, że jak w pewnym momencie kupiłem sobie kartę C F i w tej karcie C, na tej karcie C F na przykład było sto pięćdziesiąt tytułów, więc jak otwierałem taki folder pod daną literką, no to samo załadowanie tej listy zżerało mi większość ramu. I trzeba było próbować zamykać te okienka, żeby to jak, jakkolwiek miało szansę nam ruszyć. Więc no dwa mega to jest za mało, tak? Dziś wiemy, że karty turbo to jedno, ewentualnie fast RAM, który może sprawę załatwić. No ale wtedy no w dwa tysiące szóstym to w ogóle nie wchodziło jeszcze w grę, w dwa tysiące piętnastym, szesnastym powiedzmy, że już bardziej. Dobra, e, widzicie teraz mruga, ale zaraz się nam powinno załadować. E, na koniec chciałbym jeszcze jedną rzecz poruszyć w tym odcinku, a mianowicie ile waszym zdaniem jest warta Amiga sześćset dzisiaj? No bo ja trochę się porozglądałem ostatnio po Allegro, po O L X-ie, no i w zasadzie cen poniżej tysiąca za Amigę sześćset nie ma. Znalazłem nawet taką dość fajną Amigę sześćset, to znaczy dość taką ładną, no bo moja obudowa jest brzydka, na dodatek z tą klawiaturą, to co wam mówiłem, co prawda teraz ten reset działa, ale, ale są trochę problemy, więc pewnie membrana jest do wymiany. Na dodatek port myszki jakby czasem nie kontaktował, ja myślałem, że to jest zepsuta myszka, ale się okazuje, że chyba niekoniecznie, że to może być problem nie tyle myszki, co słuchajcie, co właśnie tego portu, który raz kontaktuje, raz nie. No więc moja Amiga ma sporo problemów, więc pomyślałem sobie, że a może bym kupił jakąś, nie? Najpierw myślałem o obudowie, no więc obudowa no jest w tej chwili jedna na Allegro, kosztuje dwie stówki. Wygląda w sumie ładnie, choć jest lekko podcinana, czyli tutaj w tym miejscu ktoś zrobił podcięcie chyba po to, żeby wychodził, wychodzić z taśmą od dysku i żeby tą kartę C F miał na wierzchu. No więc prawie tam sto osiemdziesiąt złotych chyba kosztuje. Membrana kolejne sto osiemdziesiąt. No bo wpadłem na pomysł, że co, no może bym sobie kupił po prostu sześćset w lepszym stanie, nie? No i najniższa cena to jest cena w granicach, słuchajcie, tysiąca na chwilę obecną. Znalazłem nawet taką na O L X-ie całkiem ładną. No i próbowałem się trochę potargować, nie? Cena tam była w granicach właśnie tysiąca złotych. No ale myślałem, że może uda się coś wyrwać taniej. No okazało się, że chyba nie bardzo, słuchajcie. Pan się nawet trochę oburzył, jak mu zasugerowałem, że to jest za wysoka cena. Amiga miała bardzo ładną obudowę. To jest fakt, że ta obudowa była ładna, przynajmniej tak wyglądała na tej aukcji. Nie wiem tak do końca, szczerze powiedziawszy, czy ona tam była wybielana, czy nie. No wyglądała nie najgorzej, nie wpadaj tu do tej dziury. Natomiast tak, no były, były tam kondensatory oryginalne, no więc to raczej nie jest dobry, Dobry omen przy takim zakupie, nie? Pan twierdził, że Amiga jest w stanie oryginal, w stanie rewelacyjnym, natomiast ja trochę twierdziłem, że chyba nie do końca. I no kosztowała, ale była najtańsza. Ładna obudowa, sama Amiga, nie zestaw, tylko sama Amiga, prawie tysiak, słuchajcie. No i wszystkie inne są droższe, tak? Co prawda często jest tak, że to są jakieś tam zestawy, czy jest jeszcze zasilacz, może jakiś joystick, czasem jakieś gry, czasem może gotek, ale to są ceny tak powyżej tysiąca, nawet do dwóch z hakiem, tak? Amiga tysiąc dwieście to w ogóle jest dwa, to jest taka chyba minimalna cena za tą Amigę. No i czy to faktycznie jest tyle warte? To znaczy oczywiście ten komputer jest tyle wart, ile ktoś chce za niego zapłacić. W gruncie rzeczy to są elektrośmieci moim zdaniem. No i to, że mają taką cenę, a nie inną, to wynika tylko właśnie z naszej nostalgii i chęci kupowania takich sprzętów. No ale tak się zastanawiam, czy to jest dużo, czy nie. Jak myślicie? No tak sobie tak z ciekawości przeliczyłem, no bo ja tą moją sześćsetkę kupiłem faktycznie kiedyś w dwa tysiące szóstym roku bardzo, bardzo tanio. O, tam wejść nie mogę. Znaczy tak mi się wydaje z dzisiejszej perspektywy, no bo dałem za nią chyba koło dwóch stówek, ale tak jak się tak dobrze zastanowię nad tym, no to wtedy ja dopiero wtedy zaczynałem pracować, więc pensja, z tego co pamiętam, pensja minimalna, zarabiałem praktycznie pensję minimalną, tam może lekko ponad, wynosiła w granicach ośmiu stów chyba, nie? Amiga kosztowała dwieście, dwieście, no to to jest, słuchajcie, <laughs> jakby nie liczył, jedna czwarta tej mojej pensji, nie? No oczywiście dziś pensja minimalna to tam na rękę pewnie jest koło trzech i pół tysiąca. No więc tysiąc złotych, no to, to by było więcej, nie? Niż jedna czwarta. No i takie, takie rozkminy mnie, mnie nawiedziły w ostatnim czasie. tysiąc dwusetki chyba jednak nie będę kupował, no bo kupienie tysiąc dwusetki, no to jest powiedzmy no minimum dwa tysiące. Do tego oczywiście no nic nie mam. Przydałaby się karta turbo <laughs> pewnie, żeby w spokoju sobie walczyć. No to raczej nie jest to dla mnie. Mógłbym kupić sześćsetkę w lepszym stanie, no bo tutaj mam i kartę turbo, mam i te karty C F, które mógłbym wykorzystać, są, mają przygotowane systemy. No właśnie, ale za ile, nie? Ile byście dali? Za sześćsetkę powiedzmy w dobrym stanie sam komputer. Czy tysiąc złotych to jest dużo za nią, czy nie za bardzo? Dobra, jak widzicie, alo, alo mi śmiga, można pograć. Co prawda teraz nie wiem, co mam tu dalej zrobić, a i tak przeszedłem, przeszedłem dość daleko, jak na mnie mam ostatnią butelkę, więc jak każde następne spotkanie z jakimś Niemcem będzie mnie kosztować e, utratę życia i koniec gry chyba. O, spadłem na sam dół już teraz. Dobra, patrzcie, to jest... Aha, to jest ta butelka. O, i już jest po mnie. E, dobra, więc tyle dzisiaj. E, ciekaw jestem waszych opinii o tej cenie. Czy faktycznie warto dać za Amigę sześćset, no ponad tysiąc złotych, bo tysiąc, jak mówię, to jest cena minimalna. E, no właśnie, warto? Nie warto? <laughs> Dobra, e, dziękuję Wam za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki. Myślę, że w kolejnym odcinku już sobie dopakuję moją Amigę na maksa, czyli wszystko, co mam, to tam włożę, a co mam, no mogę włożyć tam kartę turbo, e, mogę tam włożyć karty C F z systemem. W tej chwili mam aż trzy, bo jedną przed chwilą sobie zrobiłem. Tu mam taką właśnie z dwa tysiące piętnastego z systemem, którą początkowo próbowałem odpalać bez karty turbo i wiele nie mogłem uruchomić. A przy, w tym roku kupiłem sobie jeszcze taką, te, dla odmiany kartę S D z właśnie z odpowiednim adapterem. Tu ten system jest troszkę nowszy, więc spróbujemy sobie włożyć pewnie ten i zobaczymy, co tam mam, a być może będę próbował tworzyć swój własny, bo jak mówię, robimy kącik Amigi i chcemy tą Amigę lepiej poznać. Dobra, dziękuję Wam za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki.